Arteterapia chyba pokazuje, czym kreacja jest tak naprawdę. Ponieważ jest to proces, w którym najpierw idziemy do środka, po siebie, a potem, kiedy już poznamy siebie, znaczy poznamy, kiedy już poczujemy bardziej to, co obecnie jest w nas, to wtedy my w czynności kreacji, w działaniu kreatywnym wyciągamy to na zewnątrz. I arteterapia przede wszystkim skupia się na tym, że ten wynik kreacji, to co my z siebie wyciągamy, jest autentyczne, jest niepodkoloryzowane, jest nieucharakteryzowane, nie jest pod konkretny wzór, nie jest pod konkretny schemat i nie ma być. To ma nam pomóc dojść do siebie i pozwolić sobie na siebie przede wszystkim. Po co wyrażać, jeśli nie siebie? Po co? Jesteśmy tutaj, żeby się wydarzyć, żeby wydarzyć nas. Gdy robimy rzeczy, które można poznawać zmysłowo, to wtedy jakby uziemiamy samych siebie i tak, to jest fajne, co powiedziałam. <laughs> Ta kreacja pozwala sprowadzić do świata zmysłów, do świata percepcji. Dzięki temu bardziej należymy do tego świata, do ziemskiego świata.
Dzięki temu po prostu jesteśmy bardziej czujni, bardziej uważni, ale zauważmy, że to też jest część uziemienia. Nasza percepcja jest domeną ziemi, jest domeną uziemienia, jest domeną naszego życia tutaj. Więc im więcej percepujemy, im więcej zauważamy, im więcej doświadczamy, im więcej jesteśmy w stanie wyczuć, im jesteśmy wrażliwsi, tym bardziej jesteśmy ziemscy, tym bardziej więcej ziemia odkrywa nam siebie. Jeśli tej percepcji jest mniej, to po prostu czujemy się jakbyśmy nie byli w domu, jakbyśmy nie byli zaopiekowani, jakbyśmy nie byli stąd, jakbyśmy nie należeli w ogóle do tego miejsca.
W momencie, kiedy to my wejdziemy jakby pierwszym krokiem do tego zauważania, to to od razu zacznie do nas wracać. I wtedy jest ten przepływ, jest ta harmonia, jest to ta wzajemność. Po prostu. Tworzę, żeby
Żeby się poznać, żeby być bardziej, czuć bardziej, słyszeć bardziej, żeby poczuć moc tworzenia, moc stanowienia, zmieniania, modyfikowania, żeby odkrywać możliwości, zwiększać akceptację na siebie, na swoją autentyczność i także na autentyczność innych.
A ty?